Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj będziemy na początek obliczali sumę wszystkich liczb naturalnych od jedynki do pięćdziesięciu. Czyli tak naprawdę szukamy sumy pięćdziesięciu liczb naturalnych. No jak to możemy zapisać? Na początek proponowałabym, żebyście spojrzeli sobie do podręcznika i przeanalizowali przykład pierwszy, bo właśnie na jego przykładzie będziemy rozwiązywali to zadanie, które mamy tutaj. Czyli co musimy zrobić? No mamy pięćdziesiąt liczb, czyli zapiszmy sobie, że mamy tak, sumę pięćdziesięciu liczb naturalnych i wypiszmy kilka początkowych. Mamy jeden, dodać dwa, dodać trzy, no i może trzy ostatnie, czyli to będzie czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć oraz pięćdziesiąt. Tutaj oczywiście są te pozostałe liczby, których wszystkich wypisywać nie będziemy. Ale możemy to także zapisać w inny sposób, czyli niżej zapiszmy sobie, że mamy nadal pięćdziesiąt, bo tyle liczb nas interesuje i możemy zacząć od tej liczby ostatniej, czyli moglibyśmy zrobić tak, że mamy pięćdziesiąt, dodać czterdzieści dziewięć, dodać czterdzieści osiem, no i tu będą trzy ostatnie, czyli będzie dodać trzy, dodać dwa i dodać jeden. I jeżeli w ten sposób wykonamy sobie dodawanie, no to oczywiście to także będzie suma wszystkich liczb naturalnych od jednego do pięćdziesięciu. No i teraz dodajmy sobie te dwa wyrażenia stronami, czyli ja to sobie podkreślę. Mamy tutaj plusik, no i dodajemy S pięćdziesiąt dodać S pięćdziesiąt, czyli tu mamy jedną sumę i jeszcze jedną taką samą sumę, czyli możemy zapisać, że to będą dwie sumy tych pięćdziesięciu liczb kolejnych naturalnych, równa się. No i teraz zauważcie, że jeżeli dodamy sobie te kolejne liczby, mamy tak, jeden plus pięćdziesiąt to będzie pięćdziesiąt jeden, dodać dwa plus czterdzieści dziewięć to pięćdziesiąt jeden, trzy plus czterdzieści osiem to pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem plus trzy to pięćdziesiąt jeden, podobnie tu i tutaj również pojawi się pięćdziesiąt jeden. Czyli ponieważ tutaj mamy sumę pięćdziesięciu liczb naturalnych, to oznacza, że tutaj ta liczba pięćdziesiąt jeden powtarza nam się pięćdziesiąt razy. Czyli możemy to krócej zapisać, że mamy tak, dwa razy S pięćdziesiąt równa się pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt jeden, no bo tyle razy ta liczba nam się pięćdziesiąt jeden tutaj powtarza. No i następnie pomiędzy dwójką tutaj a S pięćdziesiąt mamy mnożenie. Chcemy tej dwójki się pozbyć, czyli wykonajmy sobie dzielenie przez dwa.
Czyli otrzymamy pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt jeden przez dwa. No i teraz to możemy sobie obliczyć. Czyli mam tak, pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt jeden podzielić przez dwa, czyli tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć i to będzie ta liczba, której szukamy. Ta suma właściwie, której szukamy.